Witam wszystkich. Tematem dzisiejszej lekcji będzie skala. Przypomnijmy sobie jej podstawowe własności, które poznaliśmy na poprzedniej lekcji. Skala informuje o tym, ile razy rzeczywiste wymiary przedmiotu zostały powiększone lub pomniejszone na rysunku. Popatrzmy na nasz przykład. Środkowy obrazek jest narysowany w skali 1 do 1. Oznacza to, że pierwotny rozmiar obrazka był taki, jak tu widać właśnie na środkowym. Skala 1 do 1 oznacza, że przedmiot jest przedstawiony w rzeczywistych wymiarach. Skala 1 do 2 zmniejsza. Oznacza, że rzeczywiste wymiary przedmiotu zostały dwa razy zmniejszone. Z kolei skala 2 do 1, widzimy ten duży obrazek, oznacza, że rzeczywiste wymiary przedmiotu zostały dwa razy zwiększone. Każdy wymiar obrazka, który jak tu widać ma kształt kwadratu, został w pierwszym przypadku pomniejszony dwa razy. Tutaj potrzebujemy dwa te małe kawałki, żeby mieć ten kawałek. Tak samo potrzebujemy dwa te kawałki, żeby mieć ten kawałek. Tutaj z kolei obrazek został dwa razy powiększony, więc każdy bok naszego kwadratu został dwa razy powiększony. Czyli tu mamy jakby jeden, drugi kawałek, jeden i drugi kawałek. To takie przypomnienie krótkie o skali. Przyjrzyjmy się następującemu zadaniu. Zadanie to znajduje się w Waszych podręcznikach na stronie 50. Jest to zadanie drugie. Koperta na płytę CD ma kształt kwadratu o boku 125 mm. Mamy dwa podpunkty. Zajmijmy się najpierw podpunktem A. Narysuj ją w skali 1 do 5. Podpunkt A mówi nam, że mamy ją narysować w skali 1 do 5. Podaj wymiary narysowanego kwadratu. Więc się zastanówmy, co robi skala 1 na 5. Skala 1 na 5 zmniejsza nam przedmiot 5 razy. Więc każdy bok kwadratu musimy zmniejszyć 5 razy. Ponieważ tu są wszystkie boki takie same, musimy wykonać jedno obliczenie. 125 mm, tyle wynosi jeden bok kwadratu. Musimy zmniejszyć 5 razy, czyli podzielić przez 5.
125 dzielone na 5 to jest 25 milimetrów. Także nasz kwadrat, który w skali 1 do 1 ma 125 milimetrów, w skali 1 do 5 jest 5 razy pomniejszony. Wykonujemy działanie 125 dzielone na 5, daje nam to 25 milimetrów. Pozostaje nam przystąpić do namalowania tego kwadratu. Musimy wziąć linijkę i narysować pierwszy bok o długości 25 mm. 25 mm to są 2 cm i 5 mm, bo każdy centymetr ma 10 mm. Zaczynamy rysować w zerze. 25. O, udało się. 25 milimetrów. Teraz potrzebna nam będzie ekierka do narysowania kątów prostych. Więc bierzemy ekierkę i w odpowiedni sposób kątem prostym musimy ją przyłożyć. O, w taki sposób, żeby jeden bok ekierki pokrywał nam się z narysowanym odcinkiem. Tu mamy kąt prosty i odrysowujemy nasz kąt prosty. Ekierką zaznaczyliśmy sobie kąt prosty, a teraz o odpowiedniej długości odcinek 25 milimetrów. Mamy. Znowu użyjemy ekierki. Tym razem, żeby narysować kolejny bok. Przykładamy ekierkę. O, przykładamy ekierkę i odrysowujemy Zaznaczony kąt prosty. Poprawimy to linijką. Tu mamy 25. Jest. I już zostało nam połączyć tylko ostatnie dwa wierzchołki, narysować ostatni bok. O. I w ten sposób mamy narysowany kwadrat o boku 25 mm, czyli 125 mm pomniejszone w skali 1 do 5. Przyjrzyjmy się podpunktowi B. Jakie wymiary będzie miała ta koperta narysowana w skali 4 do 1? Czy taki rysunek zmieści się w zeszycie? Więc zajmijmy się podpunktem B. Skala 4 do 1. Zastanówmy się, co taka skala z 4 do 1 robi. Skala poprzednia nam zmniejszała, a skala 4 do 1 4 razy zwiększa dany przedmiot. Czyli każdy bok kwadratu w tym wypadku musimy wymnożyć przez 4. 125 mm razy 4 to mamy 100 razy 4 to jest 400 i 25 razy 4 500. Czyli otrzymujemy 500 mm. Oznacza to, że jeden bok kwadratu ma mieć 500 mm. Zamieńmy sobie to może na centymetry. 1 centymetr ma 10 mm. W związku z czym, żeby zamienić 500 mm na centymetry, musimy 500 podzielić przez 10, czyli otrzymujemy 50 centymetrów. Nasze zeszyty, niestety, jak widzimy, mają rozmiar mniejszy, więc odpowiedź na pytanie B jest następująca. Wymiary naszego kwadratu, każdy bok będzie miał 50 cm, ale niestety w zeszycie nie da się go narysować. Chyba że ktoś ma aż tak duży, także każdy musi porównać w swoim zeszycie, czy w swoim zeszycie da radę narysować tak wielki prostokąt.
W kolejnym zadaniu zauważycie, że możemy zwiększać lub zmniejszać dowolne przedmioty. Tutaj mamy za zadanie narysować okrąg o promieniu 3 cm w skali. Czyli zróbmy sobie te podpunkty. Do wykonania tego zadania będzie nam potrzebny cyrkiel i linijka. A więc zajmijmy się podpunktem A. Narysujemy okrąg o promieniu 3 cm w skali 1 do 1. Musimy najpierw wyznaczyć sobie środek i na linijce odmierzyć odpowiednią długość cyrkla. W taki sposób, że grot przykładamy do zera, a cyrkiel rozciągamy na długość 3 cm. Czyli o, tutaj mamy grot, a tutaj mamy gryf, w którym będziemy pisać. Mamy długość promienia zaznaczoną 3 cm. I wygumuję te niepotrzebne rzeczy i kreślimy okrąg o promieniu 3 cm. O! Mamy podpunkt A zrobiony. Co robi skala 1 do 3? Jakbyśmy się chcieli zająć podpunktem B. Myślę, że tu z boku nam się zmieści. Skala 1 do 3 zmniejsza nam wszystko 3 razy. Więc w tym wypadku promień naszego okręgu będzie 3 razy mniejszy. Czyli wykonajmy sobie działanie. Nasz promień ma 3 cm i w skali 1 do 3, tutaj mieliśmy 1 do 1, musimy go 3 razy pomniejszyć, czyli nasz promień będzie miał długość 1 cm. Teraz spróbuję zmniejszyć mój cyrkiel do 1 cm. O, chyba nie mam aż takiej możliwości.
No niestety mój cyrkiel do 1 centymetra nie potrafi się skurczyć. Powinniśmy mieć odległość od grotu i tutaj powinna być jedynka. Niestety nie mogę tego aż tak mocno zmniejszyć. Obliczmy sobie jeszcze podpunkt C. Skala 2 do 1. Co robi taka skala? Zwiększa nam promień dwa razy. Czyli gdy nasz promień miał 3 cm, to teraz wymnożone przez 2 będziemy musieli narysować okrąg o promieniu 6 cm. Więc przystąpmy do działania. Wyznaczmy sobie tutaj 6 cm. Rozciągnijmy ten, żeby go przenieść. Potrzebujemy trochę miejsca. Bardziej na środku. O! Czyli przykładamy cyrkiel. Rozciągamy do długości jest 6 cm i kreślimy okrąg o środku i promieniu, który ma 6 cm. Mam nadzieję, że Wam też to się udało. Zajmijmy się kolejnym zadaniem. Tym razem będzie to zadanie czwarte ze strony 51 z Waszego podręcznika. Krzyś narysował swojego kota w skali 1 do 12. Kot na jego rysunku ma 2 cm 5 mm wysokości. Oblicz rzeczywistą wysokość kota. Zastanówmy się, jak to zadanie rozwiązać. Odpowiedzmy sobie na pierwsze pytanie. W jakiej skali Krzyś narysował swojego kota? W zadaniu mamy, że Krzyś narysował swojego kota w skali 1 do 12. Więc zapisujemy sobie naszą skalę. Kolejne pytanie. Jaką wysokość ma kot na rysunku Krzysia? Mamy tutaj, szukamy w tekście zadania. Kot na rysunku ma 2 cm.
i 5 mm wysokości. Mamy wypisane dane. Zbudujmy wspólnie rozwiązanie naszego zadania. Ile wynosi wysokość naszego kota na rysunku wyrażona w milimetrach? 2 cm i 5 mm to daje nam 25 mm, ponieważ każdy centymetr ma 10 mm. Czyli kot został zmniejszony 12 razy, bo skala rysunku to 1 do 12. Taka skala zmniejsza 12 razy. Żeby obliczyć rzeczywiste wymiary kota, musimy jego wymiar z rysunku, czyli 25 mm, wymnożyć przez to wielkość, ile razy został pomniejszony. A został im na podstawie skali pomniejszony 12 razy. Czyli 25 razy 12. Możemy sobie wykonać takie działanie pisemnie. Przy okazji przypomnimy sobie działania pisemne. Zapisujemy jedności pod jednościami, ładnie w kolumnach. 2 razy 5 jest 10, 1 dalej, 2 razy 2 4 i 1 dalej to 5. Robimy schodek. 1 razy 5 5, 1 razy 2 2. Na koniec sumujemy. 0, 5 plus 5 10, 1 dalej i 3. Czyli wynikiem naszego działania jest 300 mm. Gdybyśmy sobie to chcieli zamienić na centymetry, musimy tą wielkość podzielić przez 10, czyli skreślić jedno 0, co daje nam 30 centymetrów. Czyli rzeczywista wysokość kota, który został narysowany w skali 1 do 12 i miał na tej skali, na tym rysunku 2 cm 5 mm, to 30 cm. To już wszystko na tej lekcji. Dziękuję za uwagę i zachęcam do samodzielnego wykonania zadania, które tutaj jest widoczne. W Waszych podręcznikach znajduje się on w dziale Czy już umiem na stronie 53. Do usłyszenia. Krzysztof Trzaskalik. Zapraszam na kolejne lekcje.